Witam wszystkich na moim kanale. Dziś będziemy robić mini bezy z delikatnym kremem kawowym z dodatkiem cappuccino. Potrzebujemy cztery białka, dwieście gram cukru drobnego, jedna łyżka soku z cytryny, jedna łyżka skrobi ziemniaczanej. Białka ze szczyptą soli ubijamy na najwyższych obrotach, by powstała nam sztywna piana. Gdy piana z białek robi się już sztywna, będziemy dodawać cukier tylko po łyżce, odrobinę i mieszać wszystko dalej na wysokich obrotach. Cały proces y, mieszania tej y, piany na bezy może potrwać dziesięć do piętnastu minut. Każdą łyżkę dodajemy stopniowo i mieszamy, żeby cukier się rozpuścił. Piana z białek ma być błyszcząca i ma nie być już wyczuwalny cukier. Wtedy jest gotowa. Jeżeli piana już jest gotowa, dodajecie łyżkę soku z cytryny oraz łyżkę skrobi ziemniaczanej. Wyłączacie mikser na najmniejszych obrotach i dosłownie kilka sekund mieszacie, żeby mąka połączyła się z pianą. Następnie przekładacie pianę do rękawa cukierniczego i wyciskacie na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia jakieś tam kształty, takie małe mini bezy czy, czy jedną większą. Następnie bezy pieczecie w piekarniku ustawionym na temperaturę osiemdziesiąt, maksymalnie do stu stopni Celsjusza przez dwie trzy godziny. Jeżeli bezy będą Wam delikatnie brązowieć, znaczy, że macie za wysoką temperaturę, musicie ją delikatnie zmniejszyć. I po, po upływie czasu tych dwóch, trzech godzin, jeżeli będziecie widzieli, że bezy są gotowe, wyłączacie piekarnik, uchylacie i pozostawiacie bezy w piekarniku właśnie, żeby jeszcze ostygły i, i się po prostu wystudziły. Jeżeli będą już zimne, wystudzone, możecie przygotowywać sobie krem, możecie go przygotować, bezy mogą spokojnie leżeć naprawdę nawet tydzień czasu w szczelnym pojemniku. Możecie sobie krem przygotować na kolejny dzień, czy jeszcze na inny. Także możemy bezy przygotowywać naprawdę dużo wcześniej. Krem, jeżeli chcecie, żeby nie rozmiękczał Wam bezy, możecie delikatnie miejsce, gdzie będziecie dawać krem, posmarować białą czekoladą. Ale to wcale nie jest potrzebne, bo wtedy beza pod wpływem też kremu fajnie mięknie, na przykład mi to bardziej smakuje. Teraz będziemy przygotowywać krem.
I wykładać na bezy. Łyżeczkę kawy rozpuszczalnej i łyżeczkę kawy cappuccino, najlepiej wanilia bądź śmietanka, rozpuszczamy w łyżce y, gorącej wody. Jeżeli chcecie mieć y, bardziej wyrazisty smak kawy, to musicie dodać dwie łyżeczki kawy rozpuszczalnej i troszkę więcej wody, tak z półtorej łyżki. To wszystko ładnie rozpuszczacie i odstawiacie, żeby wychudło. Następnie do miski dajemy dwieście gram serka mascarpone. Do tego dajemy trzy łyżki cukru pudru. Wlewamy naszą esencję z kawy ostudzoną. I wszystko przez chwilę mieszamy, nie za długo, żeby ładnie się tylko składniki połączyły. Następnie dodajemy dwieście mililitrów śmietanki trzydziestosześcioprocentowej. Wszystko mieszamy na najwyższych obrotach, żeby powstała nam gęsta masa, byle nie za długo, bo masa wtedy nam się zważy. Masę naprawdę miksujemy około trzydziestu sekund, yy, może troszkę więcej. Jeżeli widzicie, że robi się już sztywna, to po prostu wyłączacie, żeby się nie zważyła. I jest gotowa do przekładania tortów czy jakichś bez. Bezy mamy już wystudzone. Teraz gotowy krem przekładamy do rękawa cukierniczego i wyciskamy na nasze bezy. Możecie dać więcej bądź mniej kremu, jak wolicie. Potem dekorujecie sobie bezy jakimiś owocami. Ja udekorowałam sobie kiwi, możecie użyć naprawdę jakichś malin, truskawek, możecie użyć jakiegoś soku takiego robionego z jagód leśnych czy z malin. To też rewelacyjnie się komponuje właśnie z bezą i z kremem kawowym. Moje gotowe mini bezy wyglądają tak. Wy możecie je przygotować i ozdobić według własnego uznania. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj mój kanał. Zachęcam oczywiście do obejrzenia innych moich filmików. Smacznego!